Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika. Dzisiaj jesteśmy troszeczkę dalej od domu, ponieważ jesteśmy przy naszej studni głębinowej. I dzisiaj pokażę Wam, jak jest podłączona pompa głębinowa z silnikiem o mocy 5,5 kW, o wydajności 360 litrów na minutę. Dosyć mocna pompa głębinowa. Pokażę Wam, jak jest zrobiona instalacja elektryczna. Pompa głębinowa znajduje się tam, w studni. Tam jest wykopana studnia. Nie pamiętam, na ile metrów jest wykopana. Nie pamiętam również, jak głęboko jest pompa opuszczona, ale wiem, że woda jest na 6 metrach. Tutaj, jak widzicie, mamy zawory. Pompa podaje rurami 2 cale, więc tu idzie sobie rura 2 cale. Tu mamy trójnik. Tu mamy wyjście na węże strażackie, takiego typu, typowo strażackie, takie jakie strażacy używają, z takim samym systemem montażu. Tu podpinamy, a tu mamy drugie wyjście do beczek. Tu jest mój patent taki, żeby rura nie wyrwała się stąd, bo ona idzie w górę, tak jakby się wyrwała, to by tu woda walła. To ja stosowałem taki ciekawy patent, wziąłem taki kątownik, jakiś blaszany kątownik, tu na dwa wkręty przykręciłem do blachy takie i tutaj na trytytki rurę. No i się trzymać się trzyma. Więc dobra, skąd jest wzięte zasilanie? Tutaj mamy skrzynkę elektryczną oryginalną, która to była. Ta skrzynki elektryczne mamy trzy skrzynki. Jedna jest tu, druga jest tu, trzecia jest tu. Ta skrzynka była oryginalnie. Tu jeszcze jest lampa oświetleniowa, również oryginalna. I w tej skrzynce oryginalnie mieliśmy tylko wyłącznie gniazdo siłowe z takim heblem oraz gniazdem jednofazowym do podłączenia na przykład odbiornika jednofazowego. Tu kiedyś była chłodnia podłączona na mufę, to tu dziurę wywierciłem i teraz nieładnie jest, ale dobra, już to może się przydać, jakby się tu kabel prowadzić. No i tak, tu jest puszka, również oryginalna. Tu przychodzi kabel z ziemi, tu wychodził na to. I tutaj przerobiliśmy ją, rozkręciliśmy tą puszkę i tam w środku była kostka, do której dochodził pięciożyłowy przewód, wchodził tutaj i wychodził tutaj. I tak, i wzięliśmy i tam w środku pod tą kostkę podłączyliśmy czterożyłowy przewód, dorobiliśmy przewód ziemny, ponieważ do pompy puściliśmy przewód ziemny typu drut i wypuściliśmy go tędy. I następnie prąd idzie se tędy, tym przewodem, przewód idzie tędy i jest zakopany dokładnie tak, jest bardzo płytko zakopany ten przewód, przewód ziemny. Tu jest taka spilarka, bo był lekko za długi. I następnie ten przewód wychodzi sobie tutaj w peszlu, tutaj jest peszel na trytytkę złapany. W peszlu przewód wychodzi tutaj Taki gruby czterożyłowy przewód. Czterożyłowy dlatego, że nie potrzebujemy zera, więc jest podłączony tylko trzy fazy IPE. Wychodzi ze speciala i wchodzi tu przez dławice. I tutaj mamy puszkę hermetyczną, w której jest taka magiczna skrzyneczka. Otóż w środku jest sterownik do pompy głębinowej Omnigena. Pompa również jest firmy Omnigena. Do niego przychodzi sobie przewód ziemny, tam stamtąd ze skrzynki przychodzi sobie przewód ziemny. Wchodzi tutaj, wchodzi do sterownika i następnie tym białym przewodem, już nieziemnym, w tym przypadku linka, bo to jest drut, tu już idzie linka, tym przewodem nieziemnym typu linka, wychodzi dołem z dławicy, idzie tędy, tutaj na trytyteczki, idzie tędy, tutaj jest zrobiony zapas. Tak, wiem, jest tu cewka, ale do tej pory nic się nie grzało, to póki się nie będzie grzać, to niech tak będzie. I następnie ten kabel idzie se tędy, idzie tędy, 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 tędy i wchodzi przez dławicę bezpośrednio do tej głowicy studniowej, bo to jest głowica studniowa, która zamyka, idzie w dół i tam bezpośrednio jest łączenie i wchodzi do silnika pompy głębinowej. No i powiecie, po co ten sterownik, dlaczego nie jest to podłączony na zwykły przełącznik. Sterownik jest po to, że po pierwsze tym sterownikiem możemy sobie włączać i wyłączać. Czy klikamy run, pompa nam startuje. Klikamy stop, pompa się kończy. Ale również mamy tutaj zabezpieczenie przed zanikiem fazy, czyli jeśli zaniknie nam faza w sieci, to nie spalimy silnika, tylko po prostu sterownik nie umożliwi włączenia pompy, jak nie będzie jednej fazy. Czy brakuje jednej fazy, sterownik nie działa, pompy nie załącza, więc to powoduje to, że nie spalimy pompy. Jakby zabrakło jednej fazy, a nie byłoby tego i ktoś by ją włączył, to spalił silnik. A jak fazy zabraknie, to po prostu się pompa nie włączy. Dodatkowo mamy tutaj zabezpieczenie przed pracą na sucho. Ale żeby ono działało, to tu od spodu powinny być podłączone takie cienkie kabelki, które powinny iść tamtędy do studni, do czujników, które powinny być przymocowane do pompy. My nie podłączyliśmy tych czujników, dlatego że mamy bardzo mocne ujęcie wody. Tutaj woda jest na 6 metrach i panowie, co kopali studnię, powiedzieli, że ta woda się tak szybko nie skończy. Mamy tutaj na tyle dobre ujęcie wody, że nawet jakby pompa długo pracowała, nie powinno dojść do sytuacji braku wody w studni. Jakby ujęcie było słabe, czy woda by się szybko kończyła, to wtedy w przypadku tego, jakby się woda w studni skończyła, to by wyłączyło pompę. W naszym przypadku nie wyłączy, bo nie mamy czujników. Ale dodatkowo mamy tutaj również zabezpieczenie przed przegrzaniem silnika, które nie do końca wiem, jak działa, bo nie mamy tutaj czujnika temperatury przy silniku, ale w instrukcji pisało, że jest zabezpieczenie przed przegrzaniem. Nie wiem.
Ale jak widzicie, tutaj jest po prostu podłączony kabel skrzynki, a tu już jest pompa. I tym możemy sobie załączać, włączać, programować również. Nie wiem nawet, czy tu nie mamy timera jakiegoś, jakiś chyba czasowy ten. A my. Ale jak widzicie, mamy tutaj jeszcze taki cienki, żółto-zielony przewód, dosyć gruby, to nie jest cienki, to jest gruby przewód, jednożyłowy. Ten przewód jest to przewód, który wychodzi nam przewód PE i w tym przypadku, w tym przewodzie są podłączone trzy fazy, czyli do tego sterownika idą tylko trzy fazy i do pompy również. A przewód PE, czyli żółto-zielony, wychodzi se tędy, tu jest połączony, idzie se tędy, idzie sobie na metalową ramę tego starego stelaża. Jeśli byście nie wiedzieli, skąd jest ten stelaż, to jest bardzo stary stelaż od młocarni starej. Bardzo stary, który ma już kupę lat i został, i on jest cały metalowy. I przewód PE z instalacji z przewodem PE jest podłączony na metalową ramę. Podłączony jest po to, że w razie jakby było przebicie gdzieś, na przykład by pompa zrobiła przebicie, czy gdzieś by kabel się przetarł i byłoby przebicie i napięcie z którejś fazy przewodu poszłoby na to, czyli na tą ramę, to wtedy jak ten kabel jest podłączony, to w przypadku przebicia napięcia na metalową ramę dojdzie do wyłączenia przełącznika różnicowo-prądowego. W przypadku przebicia powinien wysadzić włącznik różnicowo-prądowy. Tak przynajmniej to powinno działać. Dlatego jest podłączony kabel P, który jest podłączony tutaj. Wszystko, jak widzicie, jest zamknięte w skrzynce, ponieważ ten sterownik jest tylko odporny na wilgoć, czyli mamy tutaj IP20, czyli jest do zastosowań wewnętrznych, więc nie jest odporny na wilgoć. Dlatego musi być zamknięty w taki sposób, żeby żaden deszcz na niego nie leciał. Kiedyś mieliśmy drugi taki, ale się spalił, dlatego że był na deszczu, zalało go i się spalił. To jest nowy w tym momencie. Dlatego jest zamknięty, żeby woda do niego się nie nalała. Tu jeszcze jest taka wygięta blacha, po to, żeby po prostu słońce tutaj nie waliło, jeszcze dodatkowo, żeby to zabezpieczyć. Skrzynka ta jest przykręcona w taki sposób, że mamy tutaj drewnianą deskę wyjętą z szafki. Ta deska jest przykręcona tutaj na dwa wkręty, tutaj na jednego wkręta, tutaj na drugiego takie wkręty do blachy. I tutaj, żeby się nie gibała, to dodatkowo mamy taką blaszkę. Tutaj mamy przez podkładki, żeby nie odstawało to przez podkładki, mamy wkręcone wkręty w deskę, a tu jest wkręcony wkręt do blachy. Dzięki temu skrzynka nam się ładnie trzyma i nie powinna się urwać. Czy tak to jest zrobione?
W tym przypadku tutaj jeszcze wam pokażę taki ciekawy patent. To pan Andrzej, nasz pracownik z Ukrainy, zespawał coś takiego, taką ładną drabinkę. Wygląda jak oryginalna drabinka kupiona gdzieś, ale nie jest to drabinka kupiona, jest to drabinka zespawana przez pana Andrzeja, taka domowej roboty. I jak widzicie, jeszcze pokażę wam, jak rury idą. Stąd wychodzi rura z pompy dwucalowa. Jedno wyjście jest na węża, żeby podlewać ogród, a drugie wyjście idzie se tędy. I idzie sobie rureczka tutaj, jeszcze tutaj widzicie jest złapany do kątownika na trytytki, tak jak wam pokazywałem. Idzie sobie rura z PE, nie wiem jaki to jest materiał, ale chyba PE. Tutaj mamy tą oryginalną złączkę. Tu mamy wkręcony w plastik, jest wkręcony trójnik, nie trójnik, tylko kolanko. Tu mamy złącze strażackie, takie dodatkowo, żeby móc tą rurę sobie szybko odpiąć. A tutaj następnie idzie sobie rura dwucalowa, taka bardzo porządna. I wchodzi tutaj do beczek, ponieważ te beczki służą nam jako beczki do oprysków. I żeby móc napełniać do nich wodę, to mamy tutaj dwie beczki i napełniamy sobie z tego. Czyli jak jedna beczka nam się napełni, to wystarczy, że przełożymy rurę do drugiej beczki, napełni się i później do drugiej. I w taki sposób możemy sobie napełniać beczki wodą, żeby mieć wodę do oprysków. Tutaj trochę ciekło, będę musiał to poprawić, ale tak to jest zrobione właśnie, możemy sobie nalewać do beczek. Tutaj są takie blachy położone i do tej blachy jeszcze na dwie trytytki złapałem, po to, żeby po prostu jak pociągnie się tą rurę, żeby tam nie wyrwać mocowania, ani po prostu nie zaryć mocowania, go nie wyrwać, bo wtedy by trzeba było na nowo sztukować rurę. No i tak to jest, jak widzicie, można sobie tu wejść. Odwrotnie schodzę. Powinienem do tyłu. Ale dobra, jakoś zejdę jeszcze. Jeszcze pokażę wam, bo tutaj jest dodatkowo taka fajna lampeczka mała na czujkę ruchu. Jak ona jest podłączona. Podłączona jest tak, że z tej samej puszki, z tej samej kostki, tylko w tym przypadku z jednej fazy. Mamy tu podłączony trzyżyłowy przewód. Jest podłączony przewód PE oraz jest podłączony przewód neutralny oraz pod jedną fazę, pod jedną z trzech faz jest podłączony lampa. W przypadku podłączania odbiorników jednofazowych typu lampa nie ma znaczenia, pod którą fazę się podłączy odbiornik jednofazowy. Na każdej z trzech będzie działać. Ja podłączyłem pod drugą, bo tak mi najprościej starczał kabel. Po to nie ma żadnego znaczenia. I tu jest wywiercona dziura, jak widzicie, tutaj idzie sobie kabel. Tu jest wyryta dziura w dławicy. I mamy tutaj zwykły włącznik, taki hermetyczny. Ten włącznik mógłby być równie dobrze na zewnątrz, bo jest IP34 chyba. Ale wolałem go dać w środku, po co magniczny na zewnątrz. On jest przykręcony na dwa wkręciki na wylot. Niestety tutaj wkręciki troszeczkę wystają.
Ale to jakoś bardzo nie przeszkadza. Ja tą skrzynkę to w ogóle kiedyś obmyłem, bo była cała taka jak to na górze. I tutaj wychodzi sobie przez następną dziurę następny przewód, który idzie już nam do lampy. Ten przewód idzie tędy, jest zakopany tutaj. I następnie jest zakopany tędy, również przewód ziemny. Idzie tak, tutaj taka pętelka. Idzie sobie tutaj to jest, wiecie co to jest? Tak, to jest mój stary maszt antenowy. Pokazywałem wam antenę Thermora ASR Classic oraz antenę jeszcze VHF oraz antenę radiową. Była kiedyś na tej rurze. Teraz rura jest wymieniona na dłuższą, a stara rura została, więc poszła po lampę. Idzie sobie tutaj kabel na trytytki złapany. Z jednej strony rura wbita w ziemię, druga na trytytki. Lampa lekka, to się będzie trzymać. Idzie tutaj, tam jest lampa na trytytki. Tu wchodzi sobie w kostkę, w ławicę i lampa jest tutaj. W tym momencie jest lampa włączona, dałem włącznik, bo ta lampa powinna się sama wyłączać. Ale dałem włącznik, bo na przykład jakby to jakiś kot przechodził, czy jakiś pies, czy jakieś dzikie zwierzę. To po co ma się lampa zapalać, kiedy kot przechodzi, skoro to jest bez sensu. A tak to można sobie zapalić włącznikiem, żeby się włączała tylko wtedy, jak ktoś tu jest, a nie wtedy, kiedy kot przejdzie. I można sobie włączyć tym, nie wiem tylko, czy ona się teraz zapali, bo jest widno, ale nie, zapaliła się, ale zgaśnie zaraz pewnie. Ale jest lampa ci świeci, ale ona normalnie gaśnie po jakimś czasie i zapala się tylko na luch. Tak to jest. Może wam jeszcze pokażę, jakie ciśnienie daje ta pompa, bo ta pompa jest, moi drodzy kochani, konkretna. Konkretna jest ta pompa. Bardzo konkretna. Czekajcie. Zawory odkręcone. Będzie mokro trochę, ale już tam. Uwaga, żeby mnie nie oblało. Widzisz? Widzicie, ile wody daje? Wyłączę już, żeby nie było tu mokro. Ale daje sporo wody. 360 litrów na minutę, silnik 5,5 kW, wysokość podnoszenia 165 metrów. Pompa polskiej firmy Omnigena. Bardzo dobra pompa i bardzo wydajna pompa. Pompa mega wydajna jest, że po prostu można... My rozkładaliśmy tu węże strażackie i podlewaliśmy ogród. Tu jak widzicie są takie węże strażackie. Te węże strażackie idą na złom, dlatego że po prostu po leżeniu, jak leżały w zimę, w zimnym garażu, to niestety guma, która jest w środku pod tą szmatą, sparciała. No i niestety teraz, jak się puszcza przez nią taką wydajność wody, leci po całości, zamiast lecieć na końcu, to leci po całości. Węże zmarnowane niestety na złom. Jakieś mega badziewiaste są te węże, że już po 2 latach się popsuły węże. Więc te węże idą już na złom, ale tak to mamy jeszcze trochę nowych, które jeszcze powinny się nadać. No i tak by to było, to ja mamy dwie beczki.
Tu możemy sobie do oprysków nalewać taką rurą. No więc to było na tyle. A to jeszcze taki ciekawy patent, mój haczyk na ręczniki. Więc dobra, ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.